Witam w dzisiejszym odcinku na serwerze For Life, cztery Life, jak tam kto woli. Dzisiaj nagrywamy odcinek o mojej nowej organizacji Family Drivers. Przed odcinkiem wam proponuję do zasubskrybowania kanału, do zalajkowania. Jestem też po innym odcinku. Właśnie go miałem, dobra. Kontynuujmy. Mamy tu jakieś motory, oczywiście jednym motorem wyjechałem, że nie po tym odcinku wrócę po niego. Mamy motory, mamy P C J, czy jak to się tam ten motor nazywa. Tu jakieś Wirga, takie auta świąteczne, jakieś koronery, którymi nikt prawie nie jeździ. Ja raz jechałem jednym i tam było zero przebiegu. Mamy limuzynę. Boję się wchodzić do wszystkich aut, bo mogą być niezatankowane, ale no właśnie. Yy, macie tutaj, to jest w sumie limuzyna dwa dwa F T. Będę wam po prostu mówił. Oczywiście bez nitra. To są też dwa dwa F T bez nitra. To te, te, sulta, te bulety nie wiem, ale takie bulety mamy. Prawdopodobnie jakieś są z nich F T. Mamy Elegy jeden sześć F T. Jakby no wiadomo, jeden sześć F T na, na tym silniku. Tu jakieś takie auta, którymi nie jeździłem i chyba nie mam zamiaru. Tu kolejny bullet, tu jakieś auto, którym raz jechałem i chyba był F T dwa dwa, oczywiście. To jest też jest fajne nawet auto i to chyba miało tam upy, ale nie wiem, czy było F T. Te auto na pewno nie było F T, to było chyba jeden sześć. Tutaj kolejne jakieś Elegy, to tam tak, tak samo jak tamte Elegy. I o, to jest elektrykiem te auto, bardzo fajne. Te auto nim też nie jeździłem, bardzo też fajne zapewne jak te. To kolejne Elegy. O, tutaj możemy już pogadać, po Huntleyami to akurat jeździłem. Huntley, no jak Huntley. dwa dwa F T. Z lampami oczywiście, no. Jak o tamtych autach mówiłem, to niektóre też mają lampy zapewne. Ale ten tutaj ma lampy, yy, hydrę, tak samo jak ten tutaj F T, hydra ma, oprócz nitra, jak już mówiłem. Tutaj możemy y, parkować własne pojazdy. Tu, tutaj chwilowo żadnego tutaj nie ma zaparkowane takowego, ale można. Y, tu jest Sultan. Nim nie jeździłem. Y, nie wygląda jakoś tak fantastycznie.
E, dobrze. E, <clears throat> tutaj jest Sultan jeden osiem elektryczny. E, z U P, z U P jeden i chyba z U P jakimś tam jeszcze. No po prostu ma jakieś U P. <clears throat> Tu jakiś klub. Tu Urunas. Uranus, Urunas. Tu jakiś kolejny klub. Tu to jest jeden sześć z upami. Czy jeden cztery nawet z upami. No i tu się zaczynają takie złomy bardziej, takie auta. Żeby one były w org. Tu oczywiście, jak widzicie, samochody kempingowe czy takiego. Nie każde oczywiście auto jest dla organizacji przypisanej w ogóle. Dobrze. Tak jak pisałam tam tutaj koledze, dwa, jakieś pięć minut odcinek jeszcze będzie trwał, bo w sumie kończę wam pokazywanie tych wszystkich aut. Mamy helikopter, który bardzo mi pomógł w ostatnim evencie fabularnym, przez który zgarnąłem trzydzieści tysięcy. No i tu jakieś auta, do których niestety nie mamy kluczy, ale bardzo, bardzo fajne auto. Co tu jeszcze, widzowie, mamy? Właśnie, nie pokazałam jednej też ładniejszych aut. Teraz się tak zaparkowałem, odcinek był akurat. Ale Phoenix jeden sześć, który jest mój. A to co? A, no właśnie. I ma L P G pięćdziesiąt litrów, dwa U P, U P jeden, U P dwa. No i w sumie to chyba tyle ma. Też go przemalowałam, jak widać, ale to już było w innym odcinku też mówione, dlatego nie będę się powtarzał. Zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ta organizacja wam się spodobała. Życzę miłego.